Witam serdecznie. Dzisiaj wycieczka po lesie wiączyńskim. Za mną atrakcja numer 1, ruiny dworu Kleczkowskiej. I cóż mogę powiedzieć, dzisiejsza wycieczka będzie bardzo krótka, maks 2 godziny, bo dzisiaj z moją wspaniałą żoną, która nie jest trekkingowcem, więc ją troszkę nóżki zabolą, ale myślę, że będzie bardzo owocnie, bo w lesie wiączyńskim jest dużo, dużo fajnych rzeczy do pooglądania. Zapraszam. Co warto zaznaczyć, jesteśmy w parku dworskim. Istny park rajski. No to w drogę! I kawałek dalej, przed samym wejściem do lasu wiączyńskiego, cmentarz wojenny z I wojny światowej.
Do jakiegoś tam.
A proszę spojrzeć na to, któż tu był? Czy to byli drwale? No proszę. Mała rzecz cieszy. Rzućcie nadzieję wszyscy, którzy tu wchodzicie. O. Przed chwilą to był bunkier, a tutaj zbiorowa mogiła. Obrzeża lasu. Słychać tutaj zaraz trasę na Brzeziny. I tyle, jeśli chodzi o atrakcję Lasu Wiączyńskiego. Po 11 listopada, więc świeże kwiaty, znicze. Okej, czas ruszać w drogę powrotną. No i wycieczka dobiega końca. Piątek 13, 13 km, więc wszystko jest pod kontrolą. Do zobaczenia.